To jest Dzień na żywo w TVMN. Michał Jelonek, witam Państwa ponownie. Kolejny punkt w naszym programie i mój kolejny gość, tym razem nie przy Skype'ie, a w studio, z czego bardzo się cieszę, Krzysztof Lech Łuksza, niezależny dziennikarz, komentator polityczny. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry, Michale. Miło mi gościć w TVMN, w TVMN po raz pierwszy, ale można powiedzieć, że tutaj jest ciągłość z mediami narodowymi.
Ale nie pierwszy raz się widzimy, tak. I nie pierwszy raz będziemy rozmawiać o rzeczach ważnych, istotnych, jakby nie patrzeć, komentować to, co się dzieje i co będzie się chyba przede wszystkim działo, bo coraz mniej czasu do wyborów parlamentarnych, te już w październiku, jesienią.
Oczywiście.
No i pytanie moje, co będzie twoim zdaniem stawką tych wyborów nadchodzących? Co będzie tym najważniejszym punktem, najważniejszą osią?
Myślę, że w centrum wydarzeń będzie Konfederacja, która teraz notuje spore, spore wyniki w sondażach.
Dwucyfrowe niekiedy to jest zaskoczenie.
Dwucyfrowy. Ja muszę trochę odszczekać to, co mówiłem parę miesięcy temu, bo nie wierzyłem, że Konfederacja będzie miała dwucyfrowe wyniki, ale patrząc na to, co robią niektórzy politycy Konfederacji, wydaje mi się, że uwierzyli, że już są w Sejmie. No, jeszcze trochę czasu do tego. A Konfederacja ma na tyle dużo słabych punktów, że myślę, tutaj jeszcze wiele może się zmienić.
Czyli twoim zdaniem nie utrzymają tego dobrego wyniku, tego dobrego rezultatu, bo mówię niekiedy to jest nawet wynik dwucyfrowy, 12% poparcia wśród Polaków pół roku do wyborów. Nie utrzymają tego twoim zdaniem?
Trzeba powiedzieć, że sondaże Konfederacji zawsze trochę, powiedzmy, są bardziej łaskawe niż mogą być wyniki, dlatego że sondaż to jest jedno, a wybory to drugie. Minusem Konfederacji, czy jakąś słabością jest to, że nie mają oni tak dużo znanych twarzy, tak dużo znanych polityków na listach, nie mają takich lokomotyw wyborczych, a trzeba powiedzieć, że jeżeli wyborca przychodzi głosować, no to też głosuje na konkretną osobę. Ten brak znanych nazwisk jest trochę minusem. Oczywiście Konfederacja ma swoje aktywa, powiedzmy takie pozytywne. Dobrze walczy w kampanii wyborczej. Dobrze radzi sobie przede wszystkim w social mediach, opanowała social media tutaj. Czy ktoś popiera, czy nie popiera, to na pewno musi to przyznać. Ale
Sławomir Mentzen, król TikToka?
no, król TikToka, ale niech jeszcze zajmie się tymi prawyborami, bo wiele kwestii Konfederacja ma za uszami. Tak.
Właśnie ty dużo też o tym pisałeś w swoich mediach społecznościowych, chyba na Twitterze przede wszystkim zwracałeś uwagę na te nieprawidłowości, które tam miały miejsce.
Tak. Na Twitterze. Dla mnie te prawybory były trochę takim przebudzeniem. Zacząłem bardziej krytycznie patrzeć na Konfederację, nie ukrywam. Mam jeszcze do nich jakiś kredyt zaufania, ale jest on, również tego nie ukrywam, myślę, że to jest widoczny niewielki. Chociażby no, te prawybory, które były jedną wielką farsą i Tutaj Sławomir Mentzen udawał dobrą minę do złej gry. Przecież były przypadki oszustw, całe te prawybory zresztą były jedną wielką farsą. Mentzenowi się wydaje, że...
To co miała mieć na celu ta farsa? Dlaczego one wyglądały tak, jak wyglądały? Co było tego celem?
Tylko dokończę, że Mentzenowi wydaje się, że no, już wszyscy o tym zapomnieli, że wyborcy, sam on pisze, że PiS czy tam PO myślą, że wyborcy mają krótką pamięć, pamięć złotej rybki, ale on sam tak właśnie myśli, więc no to jest trochę hipokryzja. Te prawybory miały na celu wykasowanie, wyrzucenie wolnościowców z partii Nowa Nadzieja już teraz. Przy okazji no, takiego powiedzmy mandatu demokratycznego, co się nie udało, co się skończyło kompletną klapą. No, ja uważam, że skoro oni nie umieją prawyborów dobrze zorganizować, no to jak mają rządzić Polską? No tutaj powinno być jakieś rozliczenie. Wiem, że jest sąd partyjny w partii Nowa Nadzieja nad niektórymi tutaj osobami, które były zaangażowane w te prawybory, ale no jak na razie nie widać, żeby były takie prawdziwe rozliczenia.
Ale to wewnętrzne sprawy Konfederacji, to co będzie interesowało innych, mam tu na myśli oczywiście partie większe niż Konfederacja, to czy byłaby Konfederacja zdolna do współrządzenia, czy do zawarcia koalicji? I mamy takie badanie, o którym pisze Marcin Palade, pytanie, czy Konfederacja weszłaby do wspólnego rządu z PiS-em, gdyby wyniki wyborów dawały takiej koalicji możliwość rządzenia krajem? To jest pytanie w tym badaniu Ibrisu dla Rzeczpospolitej. Tak, odpowiedział 56,5% ankietowanych, 27% przeciwnego jest zdania, nie wie 16,5%.
Z tego, co wiem, to Jarosław Kaczyński nie za bardzo sobie wyobraża koalicję z Konfederacją i to raczej jest ważniejsze niż ankietowani.
No, na pewno z dwoma liderami Konfederacji, bo Jarosław Kaczyński o tym powiedział wprost, że z Grzegorzem Braunem, Januszem Korwin-Mikkem, tymi prorosyjskimi, tak powiedział Jarosław Kaczyński, na pewno nie.
No, powiem szczerze, że nie dziwię się, bo jednak moje zdanie o tych ludziach zmieniłem na bazie, powiedzmy, pewnego przeorientowania mojego spojrzenia na rzeczywistość, co też nie jest żadną tajemnicą. Wybudziłem się trochę z tego Matrixa, w którym tkwi, myślę, całe to środowisko, czy większość tego środowiska prokonfederackiego. Uważam, że wielu zwolenników Konfederacji jest ofiarą manipulacji. I to taka dygresja. A jeśli chodzi o Konfederację jako całość, no, to mówi Kaczyński oficjalnie, a nieoficjalnie słychać, że również i Robert Winnicki czy Sławomir Mentzen nie są postrzegani przez niego jako partnerzy do rozmów i Prawo i Sprawiedliwość czy też jakieś inne, czy po prostu instytucje państwa polskiego, no, mogą być zaangażowane w taką operację, powiedzmy, antykonfederacką i nie wiem, czy konfederaci sobie z tego zdają sprawę, że ataki, które pojawią się, afery, które będą wychodzić, no, urozmaicą kampanię wyborczą w taki sposób, że mogą w spory sposób osłabić ich notowanie.
No, ta kampania wyborcza ruszy lada moment, więc być może te wszystkie kwestie zostaną poruszone. Patrzę na twojego Twittera, piszesz w ten sposób, że dobre wieści z Konfederacji: Grzegorz Braun ma dostać ultimatum od Winnickiego i Mentzena. Osoby takie jak Sykulski czy Pitoń nie będą miały prawa znaleźć się na listach. Tego samego dnia Janusz Korwin-Mikke pisze, że na zebraniu liderów Konfederacji Grzegorz Braun przeforsował bardzo wielu swoich kandydatów. Zobaczymy, twoim zdaniem, na listach wyborczych Konfederacji doktora Leszka Sykulskiego czy Sebastiana Pitonia?
Z moich informacji wynika, że nie zobaczymy. Janusz Korwin-Mikke, no, który ma coraz mniej do powiedzenia w Konfederacji, no tutaj udaje wielkiego rozgrywającego, jest to osoba już dawno skompromitowana, nie oszukujmy się. Jego słowa nie są wiele warte. Kiedy była ta cała afera z prawyborami, to Korwin do mnie dzwonił i pytał się, co tam z tymi prawyborami w Legnicy, ja tak tutaj szarżuję, bo on zrobił prywatne śledztwo i się okazało, że wszystko jest w porządku. A później się okazało, że doszło do haniebnego oszustwa, więc no, słowa Korwina, tak jak mówię, nie są wiele warte.
To nie był jedyny polityk chyba Konfederacji, który do ciebie dzwonił przy okazji tych prawyborów.
No, również Mentzen Sławomir tutaj się nie popisał. Zadzwonił do mnie, jak ja to kolokwialnie mówię, z mordą, przepraszam, że tak tutaj kolokwializm, no ale tak to najlepiej trzeba opisać, no, że ja śmiem tutaj ujawniać informacje o prawyborach. No, od tego są dziennikarze. Im się chyba trochę pomyliło coś. No, myślą, że być może skrajne upolitycznienie telewizji w Realu 24, właśnie takie konfederackie, dało im do zrozumienia, że tutaj można sobie dziennikarzy ustawiać. No ale ja nie jestem Marcinem Rolą i po prostu jestem niezależnym dziennikarzem i nie będę dawał sobie w kaszę dmuchać jakimś politykom domorosłym tak naprawdę, którzy myślą, że już chyba są w Sejmie, a tak naprawdę to no jeszcze wiele tutaj się może zdarzyć. Pycha kroczy przed upadkiem.
Według tych sondaży i podziału mandatów 40 kilku posłów na ten moment Konfederacja mogłaby wprowadzić. To jest realna siła, bo to jest trzeci wynik wśród tych wszystkich preferencji wyborczych Polaków. Do wyborów jeszcze jest dużo czasu, ale to ja zapytam o te części składowe w Konfederacji, o Grzegorza Brauna, może mniej trochę o Janusza Korwin-Mikke, bo ty już powiedziałeś o tym, że on jest trochę gdzieś już z boku. Natomiast Grzegorz Braun jeszcze przynajmniej do niedawna grał te pierwsze skrzypce, ale na pewno w dalszym ciągu jest jednym z liderów, bo Konfederację tworzą trzy partie. Natomiast czy ty nie masz takiego wrażenia, że Grzegorz Braun przez Sławomira Mentzena, przez Roberta Winnickiego jest jednak trochę spychany na ten boczny tor i mam tu na myśli konwencję programową Konfederacji, kiedy Grzegorz Braun głosu nie zabrał, nie otrzymał tego głosu.
Oczywiście, to wszyscy widzieli, ale ja rozmawiałem osobiście ze Sławomirem Mentzenem jeszcze, zdaje się, przed tym, jak został prezesem partii Korwin jeszcze wtedy, ale już wiadomo było, że zostanie. I on wprost mi mówił, że jakby to powiedzieć tak łagodnie, eufemistycznie, że Grzegorz Braun nie ma dobrych notowań u niego i u Winnickiego, bo to przecież Robert Winnicki rozdaje karty w Ruchu Narodowym, więc dlatego go wymieniam, a nie Krzysztofa Bosaka, który nie ma nic do powiedzenia. A no, co powiedzieć tutaj o Grzegorzu Braunie? Sławomir Mentzen i Robert Winnicki, co by o nich też nie mówić, to są jednak w miarę inteligentni ludzie, czy inteligentni po prostu politycy. I widzą, że Grzegorz Braun idzie wprost w tak zwaną szurię, że się odkleja całkowicie od rzeczywistości, co mnie bardzo smuci, bo kiedyś zbierałem na niego podpisy, popierałem go, no, ale w miarę tego, jak to wszystko się tak działo w naszym środowisku, zacząłem zauważać, że <laughs> Grzegorz Braun po prostu, no tak jak mówię, odlatuje. Jego narracja jest całkowicie oderwana od rzeczywistości, sprzyja niestety interesom rosyjskim w Polsce, co jest haniebne. Nie można tego akceptować w jakikolwiek sposób. I widzą to oczywiście Winnicki i Mentzen i oni nie mają poglądów prorosyjskich czy jakichś tam skrajnie antyukraińskich, ale no, jak na razie nie odcięli się ani od Sykulskiego, ani od Pitonia, którzy te osoby są przecież w jakiejś mierze związani z Grzegorzem Braunem.
Ale nie odcięli się, bo twoim zdaniem jest jakiś powód braku tej reakcji?
Tak, oczywiście no, żerują na tak zwanej właśnie prorosyjskiej szurii.
Jaki?
Zbijają kapitał polityczny i uważam, że jest to niegodne, bo trzeba stanąć czasem w prawdzie i powiedzieć wprost, że pewne poglądy są nieakceptowalne w polskiej przestrzeni publicznej. Z tym, że oni na pewno prędzej czy później się odetną od Grzegorza Brauna, z tym, że pewnie taktycznie to rozgrywają, żeby nie stracić poparcia zwolenników Grzegorza Brauna, którzy są jakąś siłą no, w internecie powiedzmy, są głośni. Ostatnio zresztą doświadczyłem trochę tego, ich powiedzmy nieprzychylności. No, naprawdę absurdalne jakieś zarzuty były mi stawiane, że ja się sprzedałem, że ja tutaj nie wiadomo co robię. No naprawdę ja nie jestem aż tak ważny, żeby tutaj jakieś służby <laughs> mnie korumpowały, czy żebym miał się sprzedawać, ale oni raczej, mówię ci komentujący, mierzą swoją miarą. Sami chyba są zdolni, żeby sprzedawać swoje poglądy, sprzedawać swoje idee. Dla mnie to jest niewyobrażalne, ja takim człowiekiem nie jestem. Po prostu w pewnym momencie zobaczyłem, że coś tu nie gra w naszym środowisku i stwierdzam, że środowisko takie powiedzmy na prawo od PiS, konfederackie nazwijmy to, zwłaszcza jeśli chodzi o popleczników Grzegorza Brauna, jest w jakiejś mierze obiektem manipulacji sił prorosyjskich. Prowadzę dziennikarskie śledztwo na ten temat swoje takie prywatne.
Wkrótce ogłoszę jego wyniki i no, śmiem twierdzić, że niektóre osoby w szeroko pojętym środowisku wprost realizują świadomie i celowo interesy rosyjskie.
Co jest bardzo niebezpieczne.
Jest to zdrada stanu. Przypomnę, że za to grozi no, od 25 lat więzienia do dożywocia, 127 paragraf kodeksu karnego. Myślę, że czas się wziąć za tych prorosyjskich różnych działaczy, którzy udają patriotów i którzy mieszają ludziom w głowach, bo ja też się uważam za ofiarę takiej manipulacji, bo pewne rzeczy po prostu <laughs> widziałem w sposób w jakiejś mierze wykrzywiony.
Czy dzisiaj powiedziałbyś, że wojna na Ukrainie jest naszą wojną?
No. Na pewno w naszym interesie jest to, żeby Ukraina wygrała wojnę z Rosją. Jest to oczywiste i po prostu tak się zastanawiam, jak można było tego jednak nie widzieć. Jest to rzecz absolutnie oczywista, bo jeżeli Rosja tutaj się jeszcze bardziej zbliży do naszych granic, czy też wydłużymy, a to jest celem Putina tak naprawdę, przecież przejęcie całej Ukrainy, jest to też oczywiste. Poziom naszego bezpieczeństwa radykalnie się obniży, kiedy Rosja, która jest państwem opartym o kłamstwo, o przemoc, państwem totalnie toksycznym, jeżeli tutaj się do nas zbliży, no to nasza sytuacja radykalnie się pogorszy, więc trzeba robić wszystko, żeby Ukraina nie przegrała tej wojny z Rosją. To jest w naszym żywotnym interesie i po prostu, no ja też odszedłem z Realu 24, dlatego że nie mogłem dłużej uczestniczyć w jakiejś absurdalnej, takiej antyukraińskiej, skrajnej nagonce. Ja oczywiście też mam wiele zastrzeżeń co do polityki ukraińskiej w kwestii chociażby no, tych pseudobohaterów i banderyzmu, ale też nie można wyolbrzymiać tego i całej Ukrainy postrzegać pod kątem właśnie tej ideologii banderowskiej, bo ona wbrew pozorom wcale nie jest aż tak rozpowszechniona, jak się to myślało i jak się mówiło w naszym środowisku. Także to są pewne rzeczy, to są pewne przekłamania, które funkcjonują w tym środowisku, no nazwijmy je skrajnie prawicowe, tak, czy prokonfederackie, czy wrealowe, czy jakkolwiek je nazwiemy. I no, tak jak na to spojrzałem trochę już z zewnątrz, to spostrzegłem, że to środowisko jest wręcz wprost skrojone pod propagandę rosyjską. To jest bardzo niebezpieczne. Dziś bardzo dużym zagrożeniem dla polskiej racji stanu jest poszerzanie się prorosyjskich poglądów i uważam, że państwo polskie tutaj zbyt słabo działa. Służby specjalne powinny robić wszystko, żeby ograniczać wpływy Rosji w Polsce, dlatego że jest to, tak jak powiedziałem, niebezpieczeństwo dla polskiej racji stanu i tyle.
No, ja nie wyobrażam sobie, żeby służby nie działały w tej kwestii. My oczywiście z racji tej działalności służb wywiadowczych, nie tylko wywiadowczych, oczywiście nie jesteśmy informowani, no bo trudno, żeby było inaczej na temat tych działań podejmowanych przez poszczególne agencje.
Na pewno, ale ja uważam, że powinno się działać jeszcze bardziej zdecydowanie i Gdybym miał na to wpływ, to bym porządek zrobił z tymi.
Co z polskim bezpieczeństwem, Krzysztof? Jak ty patrzysz też pod kątem tej aktualnej sytuacji geopolitycznej, wojny na Ukrainie, ale pytam tu w kontekście polskiego wojska i tych planów ministerstwa czy wicepremiera Błaszczaka.
Z tego co wiem, wicepremier Błaszczak ma zostać po wyborach, jeżeli PiS wygra, premierem. Będzie to krok w stronę takiej militaryzacji kraju i sygnał wyraźny, że idziemy w stronę zbrojenia się. Są jakieś tam fake news o tym, że Polska się rzekomo rozbraja. No to jest taka narracja również prorosyjska i niezgodna z prawdą. Myślę, że to jest słuszny kierunek. Oczywiście co do formy można się nie zgadzać, można krytykować. No, rozmawiałem z osobami z Wojska Polskiego, między innymi z specjalistami od uzbrojenia i różne były głosy. Tak się prywatnie tak chciałem się dowiedzieć, dzwoniłem do nich i jest to w różny sposób oceniane. Ja nie jestem specjalistą, ale także forma jest tutaj może do dyskusji, czyli co kupujemy, w jaki sposób, kiedy te dostawy będą, ale sam kierunek jest dobry i jakikolwiek rząd będzie po wyborach, czy PiS z Konfederacją, czy nie wiem, czy jakieś inne, choć tak jak mówię, nie spodziewam się jednak rządu PiSu z Konfederacją, ale jakikolwiek będzie rząd w wyborach, to będzie musiał ten kierunek utrzymać, bo jest to teraz w naszym żywotnym interesie. Zbroić się, zbroić i jeszcze raz zbroić.
To na tym zakończymy. Musimy postawić kropkę. Krzysztof Lech Łuksza był razem z nami. Dziękuję bardzo Krzysztofie za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Państwa oczywiście zapraszam już za chwilę. Kolejny punkt w naszym programie i kolejny gość. Pozostańcie Państwo z nami. Trwa Dzień na żywo w TVM.